Dzień dobry, dzień dobry ludzie, zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Fallout trzy. Widzieliście to? Znowu się to stało. Ten robot tak jakoś dziwnie leciał do gry. Czy to, z-, tak jak mówiłem, błąd gry. Dobra, biegniemy za naszym ojcem, tak jak chcieli. W sumie nie wiem, czy muszę za nim biec. Najchętniej to w sumie bym się tam przeteleportował. Ale naszym zadaniem jest... Może będzie, że... No, naprawdę miałem sko- skakałem? Zobaczymy, czy nam się to uda. Tam ktoś wchodzi. Nie wiem, kim on jest. Ale patrzcie, moc autentycznie do nas leci. Być może to akurat był właśnie nasz ojciec. Nie. Chyba nie. Hmm. Poczekajmy na niego? Nie może czekać w powietrzu. No to czekamy. Być może będzie bliżej. A może będzie cały czas w tym samym miejscu, co było bardzo głupie. Nie, jest! Dobra, dobrze, że jednak z nim nie byliśmy. On płynie, kurde, przez rzekę? Tak wyglądało trochę. Już pewnie będziemy na miejscu. No, już jest. A więc chodźmy do niego dołączyć. Science Lab. Wejdźmy tu i liczmy, że nasz ojciec będzie już na miejscu.
I told you it would work, Madison, and now I can prove it.
Jest.
James, you're back.
And with good news.
Spotkanie po latach.
I was right about Braun and the G E C. If we can find one, we can adapt it to work with the purifiers.
Hmm.
I'd like to believe you, James.
Gek.
I really would. This is all just so...
Nagłe.
so sudden.
Madison, I'm telling you, this is real. I talked to Braun himself. He confirmed it. Don't you see?
Okej.
This is what we've been waiting for.
Jak ja tutaj rozmawiałem z ludźmi, z mieszkańcami.
I... I don't know, James. So many years have passed.
A nie, Pinkerton.
Is it really still worth trying?
Pinkerton mi mówił, że jest bardzo uparta.
How could it not be worth improving the lives of everyone in the wasteland? What could be a more worthy endeavor?
No to zobaczymy, czy się zgodzi.
You haven't lost any of your passion, have you, James?
It's as important to me as ever, Madison. I know it's important to you too. Let's finish it together.
James, I... We don't have a G E C. I can get a small team together, but we'll need proof that it works before people believe us.
Pewnie to będzie moje zadanie.
I know, I was thinking about that. The lab at the facility had some old pre-war computers that we scavenged. One of them might be useful.
Hmm, hmm, hmm.
From the last reports, there's no power at the facility.
Dobra.
Even if one of those computers had a database, we couldn't access it.
That's why we're going to head over there right now and get things up and running as best we can.
You know, if it were anyone else asking me to do this, I'd have them run right out of Rivet City.
Byliśmy tam.
And you know I wouldn't be here if I didn't think this would really work. It's time, Madison.
Damn you, James, when this is all over, you owe me a drink. I'll get the team together.
Thank you, Madison.
Po co zespół? Ja sam to wszystko naprawię.
Good to be working with you.
Człowieku.
Did you need something?
Hello, son.
Potrzeba ci czegoś.
We need to get back to Project Purity.
Tak.
The computer there is our best chance to locate a G E C.
To nasza największa szansa na znalezienie. Tamtejszy komputer. Okej. Dobra, ruszajmy.
That's my boy. It'll be good to work side by side with you, son.
Nie chcę z tobą gadać w sumie. Nie jestem niczego w sumie ciekawy tak naprawdę. Wow, figurka inteligencja? Z limitowanej serii Vault-Tec. Na podstawce znajduje się inskrypcja. Tylko najbardziej inteligentni zdają sobie sprawę z tego, nie sprawę, że zawsze można się nauczyć czegoś nowego. Twoja inteligencja zostanie na stałe zwiększona jeden. Zarąbiście. Figurka inteligencji. Lodówka.
Hey there.
Dobra, no. Ojciec, szybciej.
Is everything all right?
Tak, ale... Ja chyba tędy szedłem. A my się szybko przeteleportujemy do Jefferson Memorial. I ty... O, cześć. Wcześniej cię nie widziałem, garca.
I am unsure how useful I will be at this Purity Project, but I am happy to do whatever I can to help Doctor Lee.
O. Dobra. Tu jesteś czarny, a tu jesteś biały. Ta głowa jest taka doszyta. Beznadziejnie. Myślisz, że projekt... Okej. Co tutaj robisz w sumie?
I have worked for Doctor Lee for many years. She has been good to me, helped me through some difficult times. I had little purpose in my life before she helped me.
No dobra, ale... Mm.
So now I help her in return. I am no scientist, but I am good with machines.
Okej, znasz się na maszynach. No i to mnie interesuje właśnie, dobra. Spoko, czyli już wiemy, gdzie mamy naszego technika. Wchodzimy do Jefferson Memorial. Wszystko już uruchomiłem tutaj. Niczego raczej nie przy... Pewnie nagle coś będzie możliwe do odtworzenia, zgaduję. Panel sterowania śluzą. Nie da rady. <coughs> O, wow! O, jaka masakra. Interkom też milczy. Tutaj nic, nic. Nie da rady uruchomić. Coś jest na tym? Nie ma. E, czyli w sumie nic nie zrobimy na razie. Jedyna rzecz to jest to. No ale to też nie działa.
Ech, super mutant. Naboje miałeś. To jest to miejsce, tak? Wymaga klucza. Który w sumie nie wiem, gdzie może być. Ale klucz trzeba będzie trzeba znaleźć. Milczy. Piwnica mauzoleum. Mauzoleum. Nie muzeum. Dobra, byliśmy tutaj. Czym jest w ogóle mauzoleum? To czasem nie jest jakaś świątynia? Tak mi się wydaje. No okej. Otwórzmy te duże drzwi. Nie mają zasilania i się nie otworzą. Dobra. Czyli jednak nam jest bardzo potrzebne zasilanie. Może pod wodą coś będzie? W sumie to... Nie wiem, może być coś. Wejdźmy, no. No kurde. Nie, nic nie ma. Nie zostaliśmy napromieniowani. Teraz sobie antyrady wezmę. Muzyczka jest bardzo fajna, mam nadzieję, że usłyszycie. Albo w sumie, czy to nie ma czegoś takiego jak muzyka? O! Możliwe, że jest teraz trochę za głośno. Może teraz będzie lepiej słychać. Co tutaj jest? O. Też nie mogę z tego skorzystać. Też pewnie jest sytuacja, że po prostu nie mam prądu. Nie wiem, czasem ta muzyka teraz za głośno dalej nie jest. A, i tutaj znaleźliśmy te wpisy różne. Dobra, pamiętam to miejsce. No to wychodzimy z... E, może piwnicy. Dobra, to idziemy dalej, tu. O. Dobra, myślałem, że się to kliknąć. No szkoda. Wow! Wow, ziomek, sko-, jak ty... Jak ja cię nie zabiłem, powiedz mi? Boże, ale zrywasz. Żebyś szarży nie uruchomił za bardzo. Bum, bum, bum! Pal się! Dobra, spalił się. Trochę w niego naboi poszło. Ale dlaczego ja go nie... nie zabiłem? Co za pompa leci? Powiedz ojcu, że można już bezpiecznie wyjść. Wejść dość. O wow, naprawdę był to jakiś jeden gość, którego nie zabiłem i nie widziałem go na radarze. To był chyba bug. Jestem ciekawy. Nie, ojciec jest na... Dobra, na zewnątrz od razu tego wyjścia, tak? Chociaż nie. W sumie nie wiem. Oby był, jest. Powiedzmy mu.
Are you all right?
Dobra, i dlaczego akurat mnie wysłałeś?
I'm proud of you. Now let's get in there.
Matko, swojego syna wysłał, żeby... A, no dobra, to jest Fallout. Więc coś się stało.
Be
Dobra. No, ja chcę to z wami zrobić. Chodźcie, a gdzie jest ten ziomek? Ziomek? Halo? Czy tutaj dalej siedzisz? Nie. Czyli jakimś chyba cudem nam wszedł. A, ty jesteś Garza, dobra, Garza. Garca. Hmm, czyli też tutaj byłeś. Ale gdzie ty idziesz? A ty?
Oh, great.
Akingord? Wow, co wy tu robicie, ludzie?
Is everything all right?
Tak, liczę, że już tutaj wejdziesz do tej rotundy i coś z tym zrobisz. Chodź. No dobra. Napraw to. Nie wiem, co tu zrobisz.
Is everything all right?
No idź, stary. Boże. Może ja mam teraz z nim porozmawiać.
Here we are, where it all began. You remember your mother's favorite passage?
Oho. Tak, coś tam było.
Revelation twenty-one six.
Ja mam alfa i omega, tak.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely.
Dobra, no to to pamiętamy.
Don't you see? This is what it all means. The water, the purifier.
Hmm.
This is the water of life, your mother's dream. No point in wasting time.
Okej.
Let's get to work.
Teraz to pojąłeś, no.
There's much to be done.
Długo ci to zajęło. Dodany wpis, objawienie dwieście coś tam dwadzieścia sześć. Dobra. Eee, nie. Co musimy teraz zrobić?
The project was abandoned shortly after you were born.
W międzyczasie to miejsce trochę się podniszczyło i zalała je woda.
Things have deteriorated here since then, and there's been some flooding. I'll need you to get to the flood control pumps and activate them so we can clear out the water and reach the mainframe.
No dobra. Mhm, to wiem, gdzie są.
The automatic doors sealed when the flooding occurred, so you'll have to use the access tunnels to reach the pumps.
Tunele serwisowe. Dobra.
I could hardly sleep.
Wiem, gdzie to jest.
Maybe a quick nap.
Dołącz do naukowców przy projekcie Włącz zasilanie pompy przeciwpowodziowej.
I'll try that.
Hmm. No to dobra, jeszcze to zrobimy, bo w sumie nie wiem... Ups, mikrofon dotknąłem. Nie wiem, ile mam czasu, ale chyba niewiele. Bo już powinienem kończyć. Ale zajdziemy. Jestem ciekawy, czy tędy dojdę. Czy będę musiał dalej klucz, no niestety.
How's it going?
A, nic takiego w sumie. Czy jednak do piwnicy? Akurat tam mi się najmniej chce wchodzić. Tak, szkoda. No dobra, wchodzimy. Teraz w lewo. Flood control.
Tu? Aha, i to łączę.
Good work on the pumps. Hurry back, and I'll give you...
Pośpiesz się, a ja ci dam potrzebne bezpieczniki. Wow, dobra. Nie mogłeś wcześniej dać tych bezpieczników? Nie rozumiem.
Hello.
A, naokoło idziemy, no trudno. Mało, muszę się podrapać po, na oku.
Did you need something?
Hello. I know there's a lot going on right now.
Dobra, no okej.
I just wanted to say,
Okej. O. Strony, staram się widzieć dobre strony, mimo tego, co przez co, co przez ciebie przechodzę. No cóż, nauczyłeś mnie wszystkiego, co wiem. Dziękuję, tato, to naprawdę... Okej.
as much as I'd like to, I can't take all the credit. You're the one making the choices. I'm glad to see they've been good ones.
Nie mogę przypisać, okej, to jest jakby twoje.
You make me very proud. Look at me, getting all sentimental. There's time for that when our work is done.
No, faktycznie. Cały się rozklejasz. Dobra, bezpieczniki.
Right. The flooding shorted out some of the fuse boxes downstairs, including one that controls some of the automatic doors. Here, take these fuses.
Okej. Dobra.
The box is back down in the sub-basement near the eastern end of the level. Once the fuses are replaced, you'll be able to get to the mainframe.
Git, główny komputer, widzieliśmy go. Ale to już będzie w następnym odcinku, ludzie. Także liczę, że odcinek wam się spodobał. Jakość powinna być teraz o wiele lepsza niż poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć! Jeżeli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o subskrypcji, lajku oraz negatywnym komentarzu. Mhm. Negatywny komentarz też motywuje. Cześć!